Siemanko, z tej strony Skip i witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Stranded dwa. Jak widzicie, jesteśmy już na nowej wyspie. Mamy jakieś rzeczy? Mamy te rzeczy, które wzięliśmy ze sobą, to mamy. No i chodźmy tutaj w stronę za tym naszym kochanym piratem. Tu widzicie, jest całkiem ładnie urządzony. Ma studnię. Co ma w schowku? Uuu. Ładnie. Czekajcie, co to jest? Wino. Ale nieźle się tu urządził, spoko. O, co to jest? O. O, dwa krzemienie. Ups. Nie chcę złota. Nie chcę mu zabierać złota, czekajcie. Op. Op. Sorry, nie zabieram ci złota. Nie braź się. Dobra. Ho, ho, witaj na mojej pirackiej wyspie. Planu-, tutaj planuję moje napady i naprawiam y, swój wspaniały statek. Jeśli zostanie uszkodzony podczas bitwy. Cóż, przynajmniej tak było. Ale jakiś czas temu ktoś napadł moją wyspę. Wys- wysadzili całą latarnię. I co ja mam... Co ja mam zrobić? Nie słuchało się z tym straszliwym piratem. Piratem bez statku. Masz mi pomóc, głupcze. Muszę zbudować nowy statek. Długo nie pociągnę z tą widmową łódką. Dobra, widzę. Nie mam wyboru. Zapalić wszystkie pochodnie. Dobra. Trzeba zapalić wszystkie pochodnie. To wezmę pod ósemkę. Ósemka. Torch, torch. O, o kurde, o kurde, o kurde. Zwiększono umiejętność? What the hell? Co, come on? Ale nie, spoko. Wystraszyłem się trochę, zacząłem coś nawalać, w ogóle nie wiadomo skąd. Dobra. Dobra, jeszcze jedna.
Works.
Okej, możemy się wrócić już do naszego pirata. Zobaczymy, jakie da nam kolejne zadanie.
Ciepło i jasno. Ho, to mi się podoba. Zobaczymy. R, a tak? Chcesz się stąd wydostać, tak? Są dwie, dwa sposoby. Albo pomożesz mi odbudować latarnię, albo naprawimy mój statek jak wolisz. Na latarnię potrzebuję trzydzieści kamieni, na statek piętnaście kłód. Zbierz odpowiednią ilość i przynieś do mnie, żebyśmy mogli wziąć się do roboty. Oh my god. Oj. Kurde. Tyle kamieni to będę trochę zbierał, ale dobra, i tyle kłód, oh my god. Słyszałam, że jak się motyle złapie, to coś powiększa ekwipunek, czy coś w tym stylu. Chodź tu.
Great! Yeah!
Nie, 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 nie chciałem go wypuszczać. A czekajcie, zobaczę teraz, jakbym go wypuścił. To może muszę go zjeść.
Did you expect that to work?
No i teraz... O, faktycznie, jak się ma je w tym, to więcej nie, miejsca mam w, w tym. Więc można je wziąć, złapać. Żeby mieć więcej miejsca. Sorry, tak co chwilę zaciągam nosem, ale jestem chory, zakatarzony i w ogóle. To my tu mamy na tej wyspie, ale tam wyspa mała. Kurde, szkoda. Nie widzę tutaj coś tych. O, to jego statek. Nie widzę tutaj gdzieś motyli żadnych. O, jest, jest, jest motyl. Chodź, chodź, chodź.
Yeah, this'll work.
Już mamy pięć tysięcy. Ładnie, ładnie, spoko. Podoba mi się. Czy tu jest rekin? O kurde! O ja! Się sunę. Coś trzeba szybko zjeść, dobra. Szybko apteczki trzeba iść szukać. O kurde, coś mnie bije, lol. I co, zginę przez to? Nie, nie dam się, nie dam się. Co tu mogę zjeść, żeby mi dało życia? Biorę, wezmę sobie to i upieczoną rybkę. Kurde. Nie mogę zginąć teraz.
Okej, napełniliśmy sobie jedzenie. Ale nadal nam zabiera, jesteśmy nadal zakrwawieni. Nie wiem, co zrobić, żeby się odkrwawić. Ty nic mi nie pomożesz? Kurde. Może muszę zaparzyć ranę. Kurde, no. Nie wiem, nie chcę się spalić. Dobra, idę złapać więcej motyli. Kurde, po co ja wchodziłem do tej wody, to ja nie wiem. Dobra. Nie ma na razie tutaj żadnych motyli, żebym mógł je złapać. Więc pokopię trochę kamieni. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie dobrze słychać. Ponieważ w poprzednim odcinku tak mnie było słabo słychać, że masakra. Nie wiem, czym to było spowodowane. Może za daleko miałam mikrofon od twarzy i po prostu tak to wyszło.
This is much too heavy.
Kurde, ja się zaraz zakrwawię. Jak to się uleczyć? Nie wiem.
It's not working.
It's not working. Kurde, nie ogarniam. Dobra, powiem wam, że ja załaduję sobie i to weźmiemy od początku. Już nie wchodzę teraz do wody, idę sobie... Tylko tutaj zaraz mnie gdzieś taka małpa będzie atakować. A teraz jej nie ma, lol. A jest to, biega tu, kurde, są małpa. No, no niech się na razie biega. Nie będę z nim latał. Idę pogadać z tym. Dobra, już wiemy co on. Wiemy co mam zrobić. O, jeszcze trzeba zapalić te, te, te. Kurde. Dobra, szybko się to zrobi. Dobra, zrobię małą przerwę i zaraz do was wracam. Okej, jestem już z powrotem. Yy, roz, rozpaliłem te... O, czekajcie, co to jest? Mogę to zebrać? Wodorost, okej. Zebrałam trochę motyli, żeby mi powię-, żeby powiększył mi się yy, ekwipunek.
I can't carry all of this.
Już nie mam miejsca, o kurde, ile tych kamyków zebrałam. O mój god. O, o, chodź tu. Nie, jest.
Yeah, this'll work.
Dobra, złapaliśmy. Tu gdzieś chyba jeszcze jeden latał.
Ej, no skąd on się znowu wziął? Przed chwilą go zabiłem. One się spawnują, no przecież. Kurde, co, co chwilę będą mnie atakować małpy, no ja nie mogę.
It's too heavy.
Kurde, ale tutaj szkoda już nie tego survivalu. Dobra, co można dołożyć? Można dołożyć wodorosty, bo nie będą potrzebne. Mięsko można sobie przetopić. O kurde. Czekajcie, zaraz wracam. Okej, jestem już u was <clears throat> z powrotem. Pozbierałem trochę poza odcinkiem tych, tych kamieni, żeby nie było za nudno. Teraz tylko po prostu to, pod, ten, to dozbierzemy do końca i będzie dobrze.
Ugh, it's too heavy.
Okej. Niestety mam strasznie mało miejsca i po prostu tylko po pięć kamieni mieszczę, więc to jest masakra. Ale te, te motyle zawsze coś mi dały, więc nie mam co, na, nie mam co narzekać. Szkoda, że się już nie spawnują. No przydałoby mi się teraz.
This is much too heavy.
Okej. Ile mamy? Teraz pięć, okej. To trzeba tak donosić po pięć. Już teraz jeszcze ten raz doniosę, później jeszcze raz i już będzie wystarczyć. Wystarczyć. Okej. Teraz się to jeszcze tylko trzy trzeba potem przynieść. Tylko później jeszcze te kłody. Pomyślcie sobie, piętnaście kłód. Oh my god. No ale dam jakoś radę. Zrobię to najwyżej poza odcinkiem, bo to będzie trochę nudne. Okej, mamy trzy. O, o, czy to był motyl? Czy mi się wydawało? Tak mi coś przeleciało przed oczami. Dobra, nieważne. Tych małpek już się nie boję, bo przed chwilą zauważyłem, że one już nie gryzą. Już jest uśmiechnięta, widzicie? Ups, przyniosłeś dość kamieni, nie do wiary. Od, odpocznij teraz, rano weźmiemy się do roboty.
To mam iść spać. Zapiszę sobie. Gdzie on jest? Odszedł, zniknął. Po prostu zniknął. Kiedy spałem, musiał wskoczyć do swojej widmowej łódki i odpłynąć. Ten głupiec po prostu wykorzystał moją, moją możliwość. Co za bezwstydna zuchwałość. Ale chwilka. Tam wygląda na to, że zostawił mi wiadomość na moście. Na pomoście. Ale lecę tam. Kurde, ale to jest zdrajca. Pieprzony. Kurde, zdrajca. Dobra. Tu weźmiemy sobie to jedzenie. Chleb też wezmę.
I'm already carrying too much.
Nie mam miejsca, kurde. To mi niepotrzebne. Dobra. Napijemy się jeszcze. Jeżeli mielibyśmy teraz gdzieś wypłynąć. Ale kurde, ja złota nie wziął, jaki lamus. Coś tam się świeci. Ciekawe, czy nam zostawił jakąś kartkę, czy co? Kurde, tu się zawala. Jest, żyje, żyje, żyje. Uh! Czekajcie, wezmę sobie dziennik, to co jest napisane. To, co napisał pirat. Żegnaj, głupia niezdara. Dzie dzięki za rzeczy, które... Yy, które uotwarte, oh my god, które zebrałeś z, pew z pewnością mi się przydadzą. Jeśli yy, te też chcesz yy, uciec, musisz użyć kamienia w ruinach. Jeden z nich jest zaklęty czarem teleportacyjnym. Zabiorę cię do mojego przyjaciela. Nigdy nie ufaj piratów Towi. Ho, ho, ho. Moja, jestem głupi, owszem, ale przynajmniej mam lepszą ortografię niż ten koleś. To małe niż pocieszenie. A, bo ten gościu tak po prostu napisał. <laughs> Okej.
Czyli nie mamy już pomostu. <laughs> Kazał nam tam gościu iść do tego. Czekajcie, sobie coś zjem. Um. Uuu, całe jedzenie daje praktycznie. Dobra, tutaj jest niby gdzieś ten, zaklę ten zaklęty kamień. Magiczny kamień. Może na niego prawem trzeba nacisnąć. A tam są ruiny. Chyba. Chociaż nie, chyba nie, no tam były ruiny, nie wiem. O kurde! Kurde, no nie, zatruł mnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Wiedziałam, że mnie zatruje. Pieprzone, kurde. O, o, co to jest? A jak teraz się odtruć? Nie, po co ten chleb jem? To mam jeść.
Don't be stupid.
Idę zaraz do ruin. Czekajcie, napiszę, napiję się tej miksturki, żeby uzdrowiło mnie. No właśnie, o, od razu lepiej.
It works.
Gdzieś nie powinien być ten niby kamień tajemniczy. Gdzie są ruiny?
Brilliant.
Great! Yeah, this'll work.
Czyżby to było to? Czekajcie, muszę przeczytać tę notatkę jeszcze raz. Wiadomość. Jeden z... Czekaj, jeśli y, też chcesz uciec, musisz użyć kamienia w ruinach. Jeden z nich jest zaklęty czarem telepor... teleport... teleportacyjnym. Zabierze cię do mojego przyjaciela. O kurde. No ale gdzie to są ruiny? No to, to są chyba tak ruiny, nie? Tak to wygląda przynajmniej. Nie ogarniam, nie ogarniam. Szczerze mówiąc.
I can't carry anything more.
Wydaje mi się, że to mogło być tam. Chyba, że to w tamtych ruinach. Chociaż to nie są ruiny, to są jakieś zwykłe skały. Może muszę przetrwać to jeszcze do, do następnego dnia. Jesteśmy już bardzo zmęczeni, więc
I'm already carrying too much.
prześpimy się. Zapiszę sobie to. Czekajcie, ja pójdę sprawdzić, ile już trwa odcinek. Okej, jeszcze możemy chwilkę nagrać, jest dopiero dwadzieścia minut. Przynajmniej tak mi pokazuje. Gdzie jest niby ten kamień? Nie, powiem wam, że szczerze nie wiem. Czekajcie, kilof trzeba wziąć, albo gdzie... No łopatą może tutaj gdzieś. A wezmę mapę, zobaczę, może coś na mapie mi pokaże. Kurde, nie ogarnę.
Produkcje, budynki, tu mam to wszystko. Spichlerze. Duży schowek. Produkcje, studnia, pułapka, kurnik kiwi. Pojazdy, tratwa. A może trzeba tratwę zbudować? No właśnie. Bo ja zbytnio nie wierzę, że trzeba jakiś kamień, który nas przeteleportuje. Nie wierzę w to. Więc faktycznie może trzeba... Chociaż czekajcie. Hamak. A, no to dobra, no to zbudujemy sobie tratwę.
I've set up the building sites.
Ojejku, trochę dużo rzeczy trzeba teraz pozbierać. Chociaż powiem wam, że... Czekajcie, co tutaj trzeba było zrobić? Co tutaj trzeba mieć? dwadzieścia kłód, no popatrzcie. Masakra. <clears throat> Wiecie co? Teraz sobie tak myślę. Czy by nie zakończyć sobie tej po prostu przygody. Powiem wam, że grało mi się w to świetnie, ale... No jednak wolałbym sobie zagrać w coś takiego bardziej do przetrwania, że trzeba przetrwać, a nie przygody, przychodzić na kolejne wyspy i takie te. Bo to jest trochę bez sensu, przynajmniej mi się tak wydaje, więc ja się tam z wami żegnam. Yy, kolejny odcinek już powinien się pojawić niedługo, ale to już nie jest nasze z tej przygody, tylko z jakiejś mapki na przetrwanie po prostu, nie będziemy przechodzić już takiej przygody, po prostu zagramy sobie na przetrwanie. Wydaje mi się, że to będzie dla mnie przynajmniej dużo ciekawsze. Tak więc ja się z wami żegnam. Dla niektórych może to być głupie, że coś tam, że nie, dlaczego to zrobiłeś, po co? No wam już mówię. Nie chcę mi się po prostu, powiem wam teraz yy, tak naprawdę przechodzić tych wysp i w ogóle, bo to nie jest dla mnie frajda. Wolę sobie, no, iść na przetrwanie, na fajne, żeby w ogóle było hardkorowo. A więc już kolejny odcinek pojawi-, powinien pojawić się niedługo. Tak więc ja się z wami żegnam. Hej, cześć i pa!